Dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku Dwóch Wielkich Ogrodników. Dzisiaj porozmawiamy o opryskiwaczach oraz o tym, jak bezpiecznie stosować środki ochrony roślin. No tak, tylko gdzie się podział Antoni? Muszę go poszukać. O, jest i Antoni. Rozumiem, to jest twój strój do opryskiwania, tak?
No tak, no przecież będziemy stosować groźne środki.
Będziemy wykonywać opryski. Jednak myślę, ten strój dzisiaj nie będzie tobie potrzebny. Warto pamiętać, że dzisiaj środki są zdecydowanie bezpieczniejsze niż trzydzieści czy czterdzieści lat temu. Dlatego myślę, że oczywiście zabezpieczenie jest konieczne. Mam tutaj nieco inne rzeczy, które w zupełności nam wystarczą, ale strój twój naprawdę jest bardzo oryginalny.
No właśnie, już nawet dzwony biją w tej chwili.
Mhm, tak.
To co, to nie, nie muszę w tym pryskać, opryskiwać drzewek, tak?
Oczywiście nie ma takiej potrzeby, ale o, oczywiście jest to ważna kwestia o bezpieczeństwie podczas wykonywania zabiegów, ale aż taki strój myślę, że będzie zbyteczny.
Już w tej masce prawie wytrzymać nie mogę. Przypomina mi się poligon. Idę się przebrać.
No pewnie.
Musiałem zdjąć ten strój, dlatego że nie jestem na poligonie i rzeczywiście podziwiam żołnierzy, którzy w takich strojach musieli iść nawet do boju.
Tak.
Dzisiaj pokażemy Wam troszeczkę, trochę opryskiwaczy, opowiemy o tym, jak opryskiwać drzewka. W tej chwili jest przecież sezon, zaczyna się, tak, jeżeli chodzi o opryski.
Tak, okres jesienny, teraz to także czas, kiedy wykonujemy opryski, szczególnie drzewek owocowych.
Ale zanim o tym opowiem, pewnie Was interesuje, od jak dawna stosuje się opryski. Otóż y, pierwsze środki przeciwko owadom stosowali już Sumerowie dwa tysiące pięćset lat przed naszą erą, smarując się siarką. Egipcjanie robili doświadczenia już z pestycydami, ponieważ Egipt dostarczał do Europy, do starożytnego Rzymu na przykład, dostarczał bardzo dużo żywności, był spichlerzem Europy, no to szkodniki były poważnym, poważną przeszkodą. W pierwszym wieku przed naszą erą zastosowano ekstrakt z oliwek do zabijania różnego rodzaju roztoczy, zabijania owadów. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku nastąpił przełom. Wynaleziono pierwszy opryskiwacz, dzięki czemu można było y, takim właśnie strumieniem, aerozolem y, pokrywać drzewa, y, uprawy y, różnego rodzaju środkami. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Amerykanie przeprowadzili skuteczny oprysk z powietrza. Samoloty opryskiwały ogromne połacie pól środkiem opartym na D D T, czyli azotoksu. W Polsce Pierwsza taka pompka do opryskiwania pojawiła się w okresie po pierwszej wojnie światowej. Co do oprysków z powietrza, no to mówi się o tym tak zwanym chemtrails, tak? Są takie spiskowe teorie, że jesteśmy opryskiwani cały czas, cała populacja jest dany, na danym terenie jest opryskiwana po to, żeby przeprowadzać doświadczenia, czy ludzie chorują po tym, czy nie chorują, ale to jest taka teoria spiskowa. Ale kojarzy się zawsze z opryskami z powietrza.
Tak. Na początku wspominałeś też o oliwkach i ekstrakcie z oliwek. Dzisiaj wiele preparatów właśnie naturalnych opartych jest na wszelkiego rodzaju olejach, między innymi na oleju rydzowym, czy to innych, innych preparatach takich naturalnych, które są skuteczne w zwalczaniu wielu szkodników.
Zapewne widzieliście mnie w tym stroju bojowym do oprysków i zabrałem ze sobą opryskiwacz. Jest to opryskiwacz oryginalny z lat siedemdziesiątych. Tu już zeszła z niego farba, ale był on y, przez całe lata siedemdziesiąte i część osiemdziesiątych dostępny. No, możecie porównać, jaka jest różnica między tym sprzętem a tym sprzętem.
Tak, jak to wyglądało kiedyś.
Więc zostawiamy go jako obiekt muzealny, a przejdziemy teraz do omawiania y, tych oto pięknych, nowoczesnych spryskiwaczy.
Tak.
Adrian, który jest specjalistą i też sprzedaje te, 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 te opryskiwacze, więc dobrze wie, jak to wygląda. Zgromadziliśmy tutaj dosyć duży, duży zasób.
Tak.
Yy, oczywiście, żeby zastosować, zacząć opryski, trzeba mieć właściwą odzież ochronną, tak?
Tak.
No ja chyba przesadziłem.
Tak. Twój strój roboczy do wykonywania oprysków sprawdziłby się wówczas, jak mówiłeś o tym azotoksie, w tym okresie jak najbardziej byłby niezbędny taki strój. Obecne środki ochrony roślin są zdecydowanie bezpieczniejsze niż kilkadziesiąt lat temu, także nie ma takiej potrzeby zakładać takiego stroju, ale jak najbardziej wskazane są okulary ochronne.
O!
Najpierw.
Kółkom nie było. Teraz założę te okulary.
I okulary ochronne, tak.
Tak. Nosiłem się ich troszeczkę więcej, tylko troszeczkę innych.
Ja bardzo polecam okulary ochronne, bo jak opryskiwałem, to nieraz do oczu.
Tak, szczególnie podczas opryskiwania wyższych drzewek, ta ciecz robocza może nam po prostu na oczy gdzieś tam lecieć i warto właśnie to, co tutaj zaznaczyć, żeby one dokładnie przylegały do głowy, tak żeby gdzieś tam pod te okulary ta ciecz robocza nam się nie dostała.
Mhm.
No i oczywiście maseczka ochronna też jest tutaj niezbędna.
Są takie okulary bardzo szczelne, one są droższe, gumą są obłożone, nie wiem, czy nawet tutaj chyba mamy nawet, tak?
Tak. Mhm.
Czy nie?
Tutaj mamy jeszcze jedne okulary.
Jeszcze mamy te okulary, pokażemy je.
Tak, tutaj są jeszcze zamknięte.
O, one są zamknięte. To jest jakaś firma, aha. Y, one są, y, one bardzo szczelnie przybiega, przy, przylegają do twarzy. I to, to jest, y, i to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Jak najbardziej. No i oczywiście odzież pozostała, jakieś wyższe buty zakładamy do wykonania oprysków. O tym trzeba pamiętać. Bezpieczeństwo jest tutaj ponad wszystko najważniejsze.
Ale największe problemy zawsze są wtedy, y, kiedy na przykład wieje wiatr i na przykład y, ten pył leci nam w twarz, ten aerozol, bo tak się zdarza.
Tak, tak.
Czyli w jakich warunkach należy robić opryski?
Warunki, w których wykonujemy opryski, też mają tutaj duże znaczenie. Przede wszystkim to, co wspomniałeś, wiatr. Robimy w dzień bezwietrzny, kiedy tego wiatru nie ma. Wtedy po pierwsze ta ciecz robocza nie będzie na nas leciała, ale po drugie nie będzie znosiło cieczy użytkowej roboczej na sąsiednie rośliny. Jest to szczególnie ważne, jeśli na przykład wykonujemy oprysk środkiem chwastobójczym, herbicydami, bo może się tak zdarzyć, że gdzieś tam przy brzegu naszej działki będziemy pryskać na chwasty, a okaże się, że wiatr zniesie na działkę sąsiada. No i wtedy może być niefajnie.
No nie, będzie miał gratisy.
Tak.
<laughs> Jaki opryskiwacz do małego ogrodu? Mamy tutaj bardzo dużo różnego rodzaju opryskiwaczy, głównie firmy Quasar. To nie jest żadna reklama, yy, Quasar nam za to nie płaci, po prostu używam ich, ponieważ są no, moim zdaniem jednymi z najlepszych. Chociaż w tej chwili chyba konkurencja zaczyna robić coraz więcej bardzo ciekawych opryskiwaczy.
Tak, opryskiwaczy jest dostępnych cała gama, także może zaczniemy od tych najmniejszych.
To któryś z nich byś wybrał do małego ogrodu?
Jeśli dysponujemy powiedzmy tylko balkonem, tarasem czy małym ogrodem, gdzie mamy dosłownie kilka roślin, sprawdzą się takie małe opryskiwacze ręczne, pulsacyjne. Ale faktycznie sprawdzają się w momencie, kiedy te rośliny są nieduże. Wtedy tak, wtedy warto zastosować taki opryskiwacz.
A na co w ogóle zwrócić uwagę przy zakupie opryskiwaczy? Dlatego, że no wiadomo, cena ma kolosalne znaczenie dla wielu ludzi.
Tak. Te ręczne pulsacyjne są to najmniejsze i najtańsze opryskiwacze. Na co zwracamy uwagę? Przede wszystkim tak. Oczywiście na jakość wykonania zbiornika. Przede wszystkim powinien być on z solidnego tworzywa, mocny, trwały. Kolejna rzecz, Warto zwrócić uwagę, czy jest tutaj siteczko takie małe, dzięki któremu nie będą nam się dostawać tutaj do dyszy wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia, bo jeśli zaczną dostawać się zanieczyszczenia, ten opryskiwacz nie będzie działał tak jak należy. Także też jest to dość ważna kwestia. Ponadto, oczywiście to większość opryskiwaczy już ma, ale warto na to zwracać uwagę, czy jest regulacja strumienia. Tym pokrętłem regulujemy strumień, jaki ma być. Czy to ma być taka, powiedzmy, cienka stróżka, czy bardziej rozproszony oprysk.
Tak.
Także tutaj mamy możliwość regulacji w przypadku tych opryskiwaczy.
Powiedzmy, że mamy większy ogród, nie tylko balkon, to dla takiego średniego ogrodu, no powiedzmy no pięćset siedemset metrów kwadratowych.
Są opryskiwacze ręczne ciśnieniowe, czyli to są takie, które pompujemy tutaj, wytwarzamy ciśnienie wewnątrz, a następnie pompuj, o właśnie tutaj naciskając dźwignię zaczyna nam pryskać. To jest opryskiwacz ręczny ciśnieniowy. Yy, raczej też przy mniejszych ogrodach on się sprawdza, ale faktycznie jak już jest ogród średni, to zdecydowanie lepiej sięgnąć po taki opryskiwacz yy, nieco większy. Opryskiwacze yy, takie naramienne zwykle są pojemność od dwóch litrów do dwunastu litrów, choć najpopularniejsze są pięcio-sześciolitrowe, najczęściej takie się wybiera tutaj, także one cieszą się największym powodzeniem.
Ja wybieram zawsze te opryskiwacze, które mają części zapasowe, zamienne.
Tak,
A powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze uda nam się do końca wyczyścić opryskiwacz przed zimą i wtedy, yy, wtedy na przykład no, tam się to wszystko zamuli i już czasami jest nie do odzyskania.
tak. Tak, tak. Jeśli chodzi o części zamienne, to obecnie opryskiwacze do większości z nich są dostępne, wszelkiego rodzaju części zamienne, tak jak chociażby tutaj mamy czy to uszczelki, czy wszelkiego rodzaju smarowania, także, bo też się przydają gdzieś tam przy tłoku, żeby nasmarować, czy tutaj przy zaworze bezpieczeństwa. Także to jest niezwykle też ważne, żeby były dostępne właśnie części zamienne do takich.
Tutaj widzę, jest y, taka przedłużka.
Tak, to jest przedłużka.
To jest bardzo praktyczna rzecz.
Mhm.
I ja ją używam bardzo często, jak na przykład muszę gdzieś głęboko opryskać coś i wtedy wziąłem.
I tutaj jeszcze właśnie, szczególnie jak duże drzewa opryskujemy, to tak, dodatkowo tutaj w przypadku tych opryskiwaczy lanca jest teleskopowa, możemy ją wydłużyć do stu dwudziestu centymetrów, a dodatkowo jeszcze istnieje możliwość domontowania tej przedłużki, dzięki której wydłużymy lancę o kolejne sześćdziesiąt centymetrów, czyli całość lanca tutaj będzie miała sto osiemdziesiąt centymetrów. W tym momencie jesteśmy w stanie sięgnąć na nieco wyższe partie drzew, dokładnie wykonać oprysk.
Możemy jeszcze opryskać gratis sąsiadowi, na przykład przeciwko ćmie bukszpanowej, o bukszpany, tak.
E, tak, tak, jak najbardziej, choć teraz już nie ma potrzeby, teraz w listopadzie wykonywania oprysku przeciw ćmie, ale jak najbardziej na wiosnę <laughs> możemy wykonać taki oprysk.
A teraz Clue naszego programu, czyli opryskiwacz dla prawdziwych mężczyzn do wielkiego ogrodu.
Tak. Tak.
Czy taki Neptun nam starczy?
Jest to opryskiwacz plecakowy, piętnastolitrowy.
piętnastolitrowy?
Zwykle właśnie opryskiwacze plecakowe są w przedziale dwanaście dwadzieścia litrów. To są takie standardowo tutaj ich pojemności. Stosowane raczej do większych ogrodów, sprawdzą się w tych większych ogrodach, także są naprawdę, wtedy warto coś takiego posiadać.
Znaczy ja już się nauczyłem jednego, że nigdy nie jestem w stanie wykorzystać piętnastu litrów w tym y, opryskiwaczu, więc albo y, robię tylko płyn do połowy, albo też y, na zmianę używam mniejszego opryskiwacza.
Tak. Mhm, mhm, jak najbardziej.
Bo potem, no co zrobić z takim płynem, który zostanie? Zawsze jest to problem. Chyba nam potem powiesz, jak to ten...
Tak, tak.
Co na co zwrócić uwagę przy zakupie właśnie tego wielkiego opryskiwacza?
Tak, podobnie jak y, tych mniejszych opryskiwaczy, ogólnie na jakość wykonania tutaj, y, jak to wygląda. Y, Wajcha, którą pompujemy, tworzymy, wytwarzamy ciśnienie, też warto zwrócić uwagę, czy jest możliwość zamiany stron, dlatego że inaczej będzie dla osób leworęcznych i dla praworęcznych.
Tak.
To jest ważny szczegół, na który trzeba zwracać uwagę. W tym przypadku akurat mamy możliwość przełożenia tutaj na tą stronę, także tutaj o tym... Yy, tak?
A pozwól jeszcze, bo to ma taki śliczny manometr, który bardzo...
Tak, właśnie chciałem o tym powiedzieć.
Nie jest to gadżet, to się przydaje. Widać, jak spada ciśnienie i czy już tą rączką tam trzeba pompować, czy nie.
Dokładnie tak. Manometr jest bardzo przydatny. Właśnie widzimy, jaki jest poziom ciśnienia się utrzymuje w zbiorniku. Dzięki temu wiemy, czy możemy, czy należy już pompować. Jednak też, co zaznaczę, przydaje się na przykład, kiedy coś się dzieje z opryskiwaczem. Powiedzmy, wykonujemy oprysk i nagle przestaje nam lecieć ciecz robocza. Wtedy sprawdzamy na, na manometrze, jakie jest ciśnienie. Jeśli jest prawidłowe ciśnienie, znaczy, że nie ma potrzeby pompowania, a coś się dzieje tutaj na tym odcinku. Często zdarza się, że zapychają się dysze, dlatego należy wykręcić tutaj tą końcówkę, tutaj ten zespół końcówki lancy to jest, i tą dyszę samą wyczyścić.
No i spadło.
Tak, tą dyszę czyścimy, z tym, że tak, nie robimy tego ustami, co jest bardzo powszechne. Najlepiej dużym strumieniem wody, bądź yy, przeczyścić jakąś szczoteczką, aby usunąć ewentualne zanieczyszczenia, które mogły tam się dostać.
Dzisiaj mówimy o opryskach. Mamy, chcieliśmy Wam pokazać kilka opryskiwaczy, żebyście wiedzieli, który wybrać ewentualnie, nie, do pracy.
Tak.
Koniec.